Ej, ale powiem ci szczerze, że dlaczego akurat mamy mieć śmietnik pod zlewem? Po co?
No bo tak jest zawsze. Tak już jest.
Nie jest tak zawsze.
Tak już jest.
Nie.
No pod zlewem zawsze jest wilgotno.
No to co?
No i to, że jak tam będzie cokolwiek innego, to się może zepsuć, chyba że garnki.
No dobra, ale popatrz, no to jak tam są śmieci, jest wilgotno, no to przecież to śmierdzi 3 razy bardziej.
Ale czy ty wynosisz śmieci raz na tydzień?
<laughs> Nie, ale nie o to chodzi, po prostu. Kurde.
Posłuchaj, śmietnik jest pod zlewem i koniec. Tak musi być. Taka jest kolej rzeczy.
Nie, nasz śmietnik będzie stał w innym miejscu.
No nie, no nie wytrzymam po prostu.
Będzie stał przy...
Jak w innym miejscu śmietnik ma stać?
Będzie stał tutaj.
Gdzie tutaj? Przy drzwiach?
<laughs>
I co, jak ktoś będzie wchodził, to pierwsze co zobaczy to to, co jadłaś na obiad.
Słuchaj. Trudno.
No co trudno. Jeszcze powiedz mi, że... A, tam po prostu.
No co ci mam jeszcze powiedzieć? O, słuchaj.
Opiekacz się zepsuł.
No to go może napraw.
Ale co mam naprawić, jak się zepsuł całkiem?
No, pokaż, że jesteś złotą rączką. Mechanika byłeś. <laughs> Naprawiłeś auto.
Kurwa, zobacz, widzisz to wszystko? Widzisz tam ten wazon w kształcie ciąży?
No widzę, no. No <laughs> widzę. Widzę wazon w kształcie ciąży.
Ja to wszystko tutaj porobiłem. Całe mieszkanie zrobiłem. I ty jeszcze mi śmiesz zarzucić, że nie naprawię opiekacza do tostów?
Nieprawda! Nie o to chodzi. Przecież też tutaj z tobą byłam.
No tak, ale zobacz, ja to wszystko już tutaj ponaprawiałem. Bo wszystko to było tak poniszczone. Postawiłem słoniki na ścianie, postawiłem obraz nasz, jak idziemy z Ruzią na spacer tutaj. Zobacz.
Mhm.
Widzisz, jaki ładny obraz? Przecież ostatnio o nim mówiłem. To jestem ja, to ty, a to Ruzia.
No tak, teraz to widzę, dostrzegam to.
I ty mi jeszcze śmiesz powiedzieć, że czegoś to nie robię.
Robisz dużo rzeczy, ale słuchaj.
Co?
Słuchaj. Nieuważnie w tym momencie.
No słucham cię.
Śmietnik nie będzie stał pod zlewem. Nie ma takiej opcji.
Ale co to jest przecież...
To znajdź mu inną szafeczkę.
Jaki jest interes? Ale jaką inną szafkę? Przecież nie ma innej szafki na śmietnik. Musi być pod zlewem.
Nie musi być pod zlewem.
A co, koło zmywarki?
No na przykład.
I żeby talerze czyste się wyjmowały na śmieci, tak?
Ale ty jesteś niepoważny jakiś. Przecież słuchaj mnie uważnie w tym momencie. Jak na przykład tutaj będziesz miał śmietnik, a tutaj będziesz miał talerze czyste, tak? No to przecież nie otwierasz śmietnika i nie <laughs> wyciągasz talerzy.
Tak. Ale są koło śmietnika. Tutaj nie ma szafeczek oddzielających.
No to, ale no to właśnie będzie ten, będą czystsze te śmieci, bo się będą myły na śmieci.
Nie będą czystsze przecież. Co ty mówisz w ogóle?
No co mówię, prawdę mówię.
Śmietnik będzie pod zlewem, koniec, kropka. Zobacz, myjesz coś, Myjesz coś, bierzesz coś z talerza, na przykład jakieś śmieci, robisz tylko siup i wyrzucasz do śmietnika. A tak to jak coś będzie na talerzu do zmywania, to musisz to wziąć tutaj, przejść, otworzyć szafkę i dopiero wrzucić i wrócić.
No ruszać się trzeba, a nie tylko byś siedział jadł pączki i tak dalej, a później dupa rośnie.
Odszczekaj to.
Hał, hał.
Nie jem pączków.
Jak nie jesz pączków?
No nie jem pączków. Ej, ostatnio, przepraszam bardzo, ty kupiłaś 20 pączków. Nie, przepraszam, kazałaś mi kupić 20 pączków, po czym zjadłaś 3 naraz, 3 tobie włożyłem do buzi i reszta nie wiem, co się z tym stało, bo cały czas w tym Mustangu siedzą.
Leżą, jeżeli już. Chociaż może już siedzą po takim czasie.
No już pewnie siedzą.
<laughs> Myślę, że nawet sobie prowadzą tego Mustanga.
Są... Wydaje mi się, że się zrobiły takie twarde, że można byłoby z nimi nie wiem co zrobić. Grać w kręgle.
A powiedz mi, co to jest? Co to ma być?
No co to jest?
Co to jest to zielone? Słucham, co to ma być?
Bo, przepraszam bardzo, nie obudziłaś mnie dzisiaj rano.
No i co?
No i co mnie nie obudziłaś? Musiałem sobie coś zrobić do picia energetycznego.
Ale tego nie wypiłem.
No bo nie chciałem jednak. Odechciało mi się.
No to po co robisz takie rzeczy?
Ale co, jakie rzeczy? Jakie rzeczy to?
No to.
No miałem ochotę napić się soku.
No to czemu ci ta ochota przeszła?
No bo już poszedłem do pracy do ciebie.
Jezus Maria.
Nie, no ja nie wytrzymam z tobą po prostu. A mikrofalówka? Po co ta mikrofalówka? Przecież kurwa obiady gotuję.
Ale czasami wracam później z pracy niż ty i muszę sobie odgrzać.
W mikrofalówce?
A gdzie?
No nie wiem, w piekarniku na przykład.
No, ale...
Mikrofalówka jest niezdrowa, rozumiesz?
<coughs> Po co ją kupowałam?
Nie, to ty ją kupiłaś właśnie.
No ja jej nie kupiłam. To ty, nie, posłuchaj, to ty kupiłeś wazon w kształcie ciąży i dostajesz w gratisie mikrofalówkę i ją położyłeś.
Nie, no po prostu. A kto rozłożył kalafiory po komendzie?
Słuchaj, to była oznaka późniaczka.
I rozkładasz kalafiory po całej komendzie i mówisz mi, że nie jesteś w ciąży jednak.
Czekaj na kapustę, wtedy będę.
Jezu!
Kalafiory oznaczają to, że chcę. A kapusta, że będzie.
Jezu. Nie mogę po prostu, no. I zobacz, i to jest kurwa telewizor.
Nie!
A, no tak, tam jest.
Tu masz telewizor.
Już myślałem, że to też się schrzaniło.
Głuptas.
To co to jest niby?
Słuchaj mnie, spokojnie. Wszystko jest na swoim miejscu.
Kocham cię.
Ja ciebie też. Najmocniej na świecie.
Chodź, idziemy na służbę.
Ale ten śmietnik to weź przetransportuj, bo po prostu nie dam rady.
No, to teraz już przegięłaś. Ja staram się polubownie rozwiązać temat, a ty cały czas o tym śmietniku.
Co przegięłam? A wyprałeś w ogóle mój szlafrok?
No przecież leży twój szlafroczek.
No to czemu ty go nie wyprałeś? Wszystko muszę zrobić za ciebie.
Ale ty po każdym spanku przecież i tak bez szlafroka spałaś.
No to dzisiaj tylko. Ale wczoraj spałam z. Jest.
No ale wiesz, no możesz w ogóle bez szlafroka spać. No zobacz.
Ale posłuchaj mnie.
Co?
Strzały kontrolowane na kasynie.
My dzisiaj też śpimy bez szlafroczka.
No pewnie, że tak.
A jak sąsiedzi znowu przyjdą,
No to będziemy musieli im powiedzieć: sorry, sorry chłopaki, my tutaj śpimy bez szlafroczków.
to proszę
No pewnie.
a nie powie spokojnie, już wychodzimy.
Spokojnie, spokojnie. <laughs>
A my wtedy im odpowiemy, że super.
A potem wrócę i powiem, a niech to licho. <laughs>
<laughs> Dobra, no ale no trzeba i tak mieć te szlafroczki.
No dobra.
A w ogóle my mamy pralkę?
<clears throat> No gdzie? W łazience pralka? W łazience nie ma pralki.
No, a gdzie ty trzymasz pralkę?
No w sumie. Na razie je powieszę na wieszaczku, później je umyję.
Gdzie ją myjesz? W zlewie?
No nie wiem, muszę pranie zrobić. Nie! O nie, nie, stop. Ty robisz pranie. Ja za dużo robię w tym domu.
Na szczęście, kochanie. Pranie zrobię. W ogóle czyje to są ciuchy?
To są twoje ciuchy.
No ja sobie na przykład nie przypominam, że miała takie coś. Kto tu był?
Ja też sobie nie przypominam, żebym miał taką bomberkę. Sąsiedzi po prostu... A Jezus Maria.
Mylą drzwi.
Mylą drzwi. No przecież... A.
Ej, ej, co to ma być? Czemu to jest zagięte? Popraw to już.
No. No ale zdarza się przecież...
Popraw to. W tym momencie już.
O nie! O nie! To jest już przesada, co robisz.
Poprawiaj to łóżko. To jest przesada, co robię, to ty trzymasz świetnik pod zlewem.
Nie no, my nie możemy być razem.
Nie możemy być razem, tak? Zrywasz ze mną, okej. W porządku.
Nie no, żartowałem.
Okej.
Kocham cię przecież.
50, 60, 42. Pożegnali się ze mną słodko.
No weź powiedz, że żartowałaś. Co ty robisz? Idziemy służyć i chronić.
Co słyszałem?
Co jest?
Oni są z tyłu, z tyłu są.
Poczekaj, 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 poczekaj. Stój, stój, stój.
Dobra. Szybko, LSP.
Cicho.
Jest z nami koniec.
Nie wiem, powiem tak. Wiesz co, powiem ci tak.
Nienawidzę cię, nie odzywaj się już po prostu, nie mamy o czym rozmawiać.
Jak masz trzymać śmietnik pod pierdolonym zlewem, to
Dobra,
Ja pierdolę, nie, a my chcieliśmy niespodziankę
ja wychodzę. To jest dosyć po prostu. To jest dosyć.
ja robię pranie cały czas, codziennie
zrobić, nie? O kurwa!
Ty robisz pranie?
robię pranie.
Dobra,
Jakie
Tak, ja
uciekamy!
pranie zrobiłaś?
robię pranie.
Jakie pranie zrobiłaś?
Jedziemy, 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 jedziemy.
Szlafroki nam wyprałam.
Żadnego prania nie zrobiłaś.
Jednostka DTU ucieka!
Nie zrobiłam.
Szlafroki cały czas wiszą na tym.
Ładuj się, jedziemy stąd. No.
Cały czas szlafroki wiszą.
Siadaj, bo to posłuchasz.
Siadaj, węgiel!
Siadaj, uciekamy!
Jakaś masakra z tobą. Wiesz
No co to ma
Czekaj!
co?
być w ogóle?
Z nami koniec.
Nie, to, nie, to ja z tobą zrywam.
Całkowicie. To już jest po prostu masakra jakaś.
Nie, żegnam cię.
Nie, to ja z tobą zrywam.
Nie, chcę cię już znać.
Nie, nie. Wiesz co?
Żegnam.
Powiem ci coś.
Kurwa.
Tamten sok to był dla kogoś innego.
O kurwa.
Widzisz? O ty! Ała!
Nienawidzę cię.
O kurwa.
Zostaw mnie!
Ciekawie, poczekaj Tyler.
Zostaw mnie! Nie rób takich rzeczy nawet. Co ty robisz? Oszalałaś?
Co ja robię?
Przestań.
A dla kogo był ten sok, który tam stoi?
No dla ciebie, no.
Jak to dla mnie?
O, i po DTU.
Oła!
No był dla ciebie.
Dlaczego powiedziałeś, żeby dla kogoś innego?
Kurwa.
Dla najpiękniejszej dziewczyny na świecie.
No i kim ona jest?
Phoebie Schyler.
A, może tak.
<laughs>
Dobra, co masz mi jeszcze do powiedzenia? A co z tym niepościelonym łóżkiem?
No jeden rok był zagięty.
Aż jeden róg.
A powiedz mi, co ty robisz w tym domu?
Ja przychodzę, zmęczona z pracy, chcę się położyć do łóżka, a tam jest jeden róg zagięty, rozumiesz to? Jak ja mam tak żyć w takich warunkach?
Nie no.
Przecież tak się nie da.
Nie no, przecież nie dam rady. Słuchaj, nie zostawiłaś mi bułek dzisiaj. Na śniadanko musiałem wpieprzyć parówki.
Skarbie, ale kupiłam ci dzisiaj 80 bułek, 100 chlebów i tonę mąki.
Tak, ale...
No, wszystko dla ciebie robię.
Nie zostaw... Co wszystko dla mnie robisz? Jak wszystko dla mnie robisz? Nawet bułek mi nie zostawiłaś na śniadanie.
No bo próbowałam cię obudzić dzisiaj przez godzinę, tukłam ci garnkiem o głowę, patelnią, a ty zero po prostu reakcji. Ja nie wiem, co się z tobą dzieje ostatnio.
Dobra, leci raporcik do Ajadu.
Cicho, cicho. To będzie kolejna rozprężona sprawa DTU.
DTU się tym zajmie.
To jest kolejna...
Cicho, bo to jest film nagrywam. Żeby mieć dowód.
Której nigdy takiego raportu nie napisałem dobrego.
Phoebe.
Tak.
Kurwa, tłukła go garnkiem po głowie. Dobra.
To jakiś BDSM wchodzi, chłopie.
Przepraszam za te łóżko.
Sok był dla najpiękniejszej dziewczyny na świecie. Czekaj,
Przepraszam, że nic nie robię.
Cicho, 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 Parker.
kiedyś ja coś mówił, że...
Cicho, Parker! Parker, zamknij mordę.
Możesz powtórzyć?
Przepraszam, że nic nie robię w tym domu poza spaniem z tobą bez szlafroczka.
Przepraszam, że łóżko było niepościelone i przepraszam, że śmietnik był pod zlewem.
Wybaczam ci.
Kurwa, zobaczcie, ile ludu się zebrało.
Teraz wracajmy.
Spokojnie.
Dobra, tłukła go garnkiem po głowie.
Między nami jest dobrze.
Tak.
Kocham cię.
Spokojnie. <clears throat> Ja ciebie też.
A wy co się przyglądacie?
Dobra, wstęp do pornola mamy, jedziemy.
Piszemy raporcik.
Dobra, jedziemy. Panowie, wstęp mamy już do pornola, jedziemy.
Poczekaj, bo auto muszę uratować.
Dobra, chodź.
Aha, dobra, dobra, to jest pan.
Jedziemy, jedziemy.